Moi drodzy, choć pozornie mogłoby się wydawać, że najpierw powstała mowa, a potem pismo, to jednak w nawiązaniu do tego, o czym rozmawialiśmy wcześniej, czyli moment, kiedy wszystkie narody mówiły jednym językiem, a bogowie im je pomieszali, to nawiązując do tego, komunikacja, która była komunikacją naturalną, a mianowicie komunikacja samogłoskowa, w związku z czym język, którym wszyscy się między sobą porozumiewali, dotyczył tylko emocji. Czyli ludzie wytwarzali dźwięki, które były zakończeniem podstawowych instynktów i one świadczyły o tym, co oni w danej chwili czują. Natomiast komunikacja pojęciowa, bazująca na piśmie spółgłoskowym, było to coś, co powstało później. Czyli najpierw ludzie mieli komunikację samogłoskową, a dopiero potem bogowie, którzy im pomieszali języki, czyli uczyli ich alfabetów. Jest to zupełnie inna forma pisma, to co mówiliśmy, czyli nie pismo obrazkowe, jak w przypadku pisma chińskiego czy hieroglifów, tylko spółgłoski, które uczymy się artykułować. W związku z czym pierwszym zapisanym i uczonym tekstem, który ludzie starali się nauczyć mówić w oparciu o pismo spółgłoskowe, był dekalog, czyli dziesięć przykazań, które Mojżesz przedstawił Izraelitom. To było pierwsze dziesięć zdań, których ludzie uczyli się mówić. I to jest bardzo, bardzo ciekawe, choć mogłoby się wydawać, że najpierw właśnie powstała mowa, a potem ludzie zaczęli ją zapisywać. Natomiast przejście z tego momentu, gdzie pojęcie w głowie staje się wypowiadanym słowem, a potem zapisanym wyrazem, gdy się to wszystko przeanalizuje i gdy się nad tym zastanowicie, zobaczycie, że było zupełnie odwrotnie. Ale dlaczego o tym mówię? A mianowicie wszyscy od zawsze poszukują Biblii Diabła. I czym jest ta Biblia Diabła? I tu pozornie też odpowiedź jest bardzo prosta. Moi drodzy, Biblią Diabła jest dekalog. Dlaczego? Już w Edenie podczas pierwszych eksperymentów na gadającej małpie odkryto, że gadająca małpa uwielbia robić na złość. W związku z czym wiedziano, że jeżeli stworzy się liczbę zakazów, wtedy gadająca małpa, kiedy będzie chciała zrobić na złość, pierwsze co zrobi na złość Bogu, to będzie grzeszyć. Czyli spisanie grzechów było w pewien sposób zdefiniowaniem zła. To, co jest kluczowe, że jeżeli były to naprawdę pierwsze zapiski, których uczono ludzi, to pierwsze, czego ich nauczono, to zdefiniowano im zło. Prawdopodobnie nawet w ludzkiej świadomości pewne z tych rzeczy same z siebie by nie zaistniały, gdyby nie to, że zostały spisane, ponieważ wtedy, a co to jest cudzołóż, nie cudzołóż, a co to jest nie zabijaj. W związku z czym narzucono, zdefiniowano, skonstruowano w ludzkiej świadomości pewne rzeczy, których nie można robić i wykorzystując naturalną tendencję gadającej małpy, ponieważ tak w Zoharze jest opisana mutacja genetyczna, czyli stworzenie człowieka, gadająca małpa uwielbia robić na złość, w związku z czym miano pewność, że jeżeli gadająca małpa obrazi się na Boga, to pierwsze co zrobi, od razu zrobi Bogu na złość. Stąd dekalog, czyli liczba, lista zakazów jest niczym innym jak właśnie od dawien dawna poszuki, poszukiwaną Biblią diabła. Od razu mówię, nigdzie tego nie znajdziecie, <laughs> to, to nie, nie ma co nawet próbować, są to moje własne autorskie badania. Także jeżeli chodzi o Biblię diabła, to Biblią diabła jest dekalog. Tu powtarzam po raz kolejny, proszę nie mylić diabła z szatanem, ponieważ to są zupełnie inne byty. Szatan, Lucyfer i diabeł to są inne byty. Diabeł jest to pewnego typu byt w elemencie świadomości, który pozos- jest pozostałością Lucyfera, czyli Helel ben Shahar, natomiast szatan, szaitan jest to oskarżyciel wysłany, żeby ukarać Lucyfera. W związku z czym Lucyfer, tak jak mówiłem, próbując ukryć się wśród ludzi i bronić się przed atakiem jego braci, którzy przylatują go ukarać, wymyślił mit o Prometeuszu, ponieważ ludzie się pytali, ty, Lucyfer, to czemu ty jesteś, kurwa, przez nich atakowany, skoro ty jesteś od nich? A on mówi, wiecie, bo ja, kurwa, ukradłem od nich im ogień i wam dałem i oni chcą mnie za to ukarać. W związku z czym Lucyfer zmienił się w Prometeusza i wymyślił bajeczkę, że ci, którzy chcą go ukarać, chcą go ukarać za to, że pomógł ludziom. Lucyfer w niczym nie pomógł ludziom, ponieważ mutacje genetyczne, które robił z nudów i dla własnej uciechy na zwierzętach, doprowadziły do stworzenia gadającej małpy, której egoizm, pycha i próżność jest bardzo szkodliwa dla wyższych wymiarów. W związku z czym nasi stwórcy Chcieli ukrócić to zło. I za każdym razem, kiedy jest próba naprawienia piekła i ukarania Lucyfera lub już w tym przypadku jego pochodnych, czyli ukrytego diabła, który kopiuje się jako grzech pierworodny w okresie płodowym przez jajniki matki na dzieciaka, jak wirus się koduje, czyli wszelkie próby naprawienia tego spotykają się znowu z oporem, ponieważ udało się Lucyferowi ukryć, ukryć między ludźmi i stworzyć mit o Prometeuszu. Stąd szatan, szaitan, który nie jest wcale złym bytem i chce naprawić to wszystko, spotyka się ze złym P R-em. I tak to mniej więcej w dużym skrócie wyglądało. Także jako ciekawostkę pamiętajcie, dekalog jest słynną Biblią diabła. Moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Miłego dnia i oczywiście ku chwale ojczyzny.